Będę dopasowywał. Spodnie. Koszulka. Majtki. Koszulka. Bardzo dobrze, przybij piątkę. To jest koszulka, świetnie. Majtki. Majtki. Spodnie. Brawo, to są spodnie, świetnie. Dopasuj. Mateusz, dopasuj. Majtki. Mateusz, majtki. Tu, świetnie. Ale rączki spokojne. Dopasuj. Dopasuj. Świetnie, spodnie. Dopasuj. Mateusz, popatrz. Dopasuj. Majtki. Gdzie są majtki? Gdzie są majtki? Majtki, Mateusz. Gdzie są majtki? Poszukaj. Tu! Majtki, taki sam. Dopasuj. Mateusz, dopasuj. Nie pasuje. Mateusz, popatrz. Mateusz. Koszulka, dopasuj. Świetnie, tu jest koszulka, brawo. Koszulka. Spodnie, dopasuj. Bardzo dobrze. 5.